A dzień dobry wszystkim. Znajdujemy się w Kazimierzu Dolnym. Właśnie dzisiaj dobiega końca nasza wycieczka. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie zabrał swojego jednego ze swoich pojazdów elektrycznych. Towarzyszył mi w podróży Motus. Kukirin by się nie sprawdził ze względu na swoją wagę. No dobrze, że ten Motus się u mnie został. A plany były inne kiedyś. Miałem go sprzedać, ale dobrze, że tego nie zrobiłem, ponieważ naprawdę jest poręczny, silny, mocny, ale do sedna. Za jakiś czas wrzucę Wam zapewne materiał mieszany, trochę z podróży rowerami elektrycznymi, między innymi tą hulajnogą, a także zwiedzanie, jak widzicie na wprost, wieża widokowa w Kazimierzu Dolnym, ruiny zamku, który także zwiedzaliśmy. No i chciałbym Wam zapowiedzieć poniekąd taki króciutki, króciutki wstęp zrobić. Miał być szorcik, ale widzę, że już nie wyjdzie, bo się rozgadałem. Po niedzieli, może w poniedziałek, we wtorek, dotrze do mnie kolejny pojazd elektryczny i to już będzie takie tak zwane zakończenie moich marzeń, jeżeli chodzi o komple-, skompletowanie wszystkich pojazdów, które będą mi potrzebne podczas moich podróży. A dokładnie przyjdzie, przyjdzie rower elektryczny dla mojego syna, ale to taki będzie dość nietypowy rower, że zarazem na nim będzie mogła dorosła osoba jeździć. Grunt, że po prostu będzie miał wspomaganie elektryczne, które pozwoli nam na, na robienie dalekich zasięgów. Oczywiście analogowe rowery zostają jak najbardziej, po prostu będzie ten elektryk tylko używany, jak będziemy wspólnie gdziekolwiek wyjeżdżać, ze względu na, na, na opiekę, no bo to jednak elektryk. Uważam, że na elektryku nie należy puszczać em, dzieci samych, bo to jednak jest moc i prędkość. To jedna kwestia. A o tyle spełnię swoje marzenie, podzielę się z Wami z czymś takim, że chciałbym, i właśnie tu się obracamy, że skoro już zostały zakupione wszystkie pojazdy, o których myślałem, żeby móc jeździć w, w terenie, nie tylko w obrębie swojej miejscowości, no to teraz pomału, pomału, małymi krokami będę się zbliżał do zakupu jakiegoś mini kampera, tak? Mini kamper, nie wiem, jakiegoś dużego vana, multivana, żeby móc Wam także pokazywać, e, różnego rodzaju właśnie takie, takie miejsca i niekoniecznie, niekoniecznie zamieszkując w jakimś hotelu czy w innym domku, żeby po prostu to odbywało się na łonie natury. Nawet, że tak powiem, dobry namiocik, dobry namiocik, duże auto, żeby mu mogło pomieścić te sprzęty.
To tyle, jeżeli chodzi o moje marzenia. A i chciałbym jeszcze podziękować dla... No on co prawda nie potrzebuje mojej reklamy, bo ma swoich wiernych widzów, co zarazem znowu troszeczkę przydziobie, ale mówię szczerze, już o tym kiedyś mówiłem, że był zarazem dla mnie wzorem na stworzenie kanału. Serdecznie Was zapraszam do oglądania kanału Bikerator na YouTube. Kanał prowadzi Artur, pan Artur, właśnie od którego dokonałem, dokonałem transakcji, z którym dokonałem transakcji tego roweru. Zakupiłem rower od niego, za co mu bardzo, ale to bardzo dziękuję. Rower nówka, rower jest nowy, możecie także zobaczyć, jak będziecie chcieli, to po prostu i sprawdzicie ten sobie rower u Artura na kanale. A ja, że tak powiem, jak sami wiecie, jeżeli są to moje prywatne, to ja tak testuję te rowery od A do Z, więc także będę, nie wiem, testował test zasięgu, jakie tam są jego możliwości, bo mówię, to będzie taki dość nietypowy rowerek, który zarazem, zarazem będę mógł podróżować ja, córka, żona, ale ogólnie jest dedykowany dla mojego młodego. I jeszcze dodam, że nie do końca zrobiłem testy dotyczące żony roweru, no cały czas jest brak <laughs> czasu, cza-, cały czas ten czas, tak? I w związku z tym po prostu będę miał w chwilę może możliwości, to będę po prostu jeszcze nagrywał o rowerze tamtym, o tym nowym. Jeszcze nie pokazywałem Wam, jak, na jakiej zasadzie działają parametry w Kirinie G cztery Max. Nie zamieściłem informacji, na jakiej zasadzie tam możemy sobie wyświetlacz ustawić, więc troszeczkę się tego nazbiera. Więc to miała być krótka zapowiedź, a już gadam pięć minut jak zwykle. Więc ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Zachęcam, mówię, do subskrypcji mojego kanału, do oglądania, do, do, i do oglądania na przykład kanału Artura, tak, Bikerator, przypominam. I jeszcze raz, Artur, sobie bardzo dziękuję. Trzymajcie się, cześć. Uciekam do bazy.